Jak myślicie, jak wyglądać młodziej? Więc pytanie, co mamy dla tego robić? Czy tylko odwiedzać salony kosmetyczne, czy coś jeszcze? Jak wyglądać młodziej? Zastanówcie się. No, żeby wyglądać młodziej, potrzebujemy kilka takich ważnych składowych. Ja dzisiaj miałam akupunkturę kosmetyczną, mam wyprostowane czoło i można chodzić na zabiegi akupunktury kosmetycznej i na różne inne zabiegi. Zresztą po raz drugi miałam w życiu, jestem zachwycona. Na pewno będę korzystać z rąk Lany z akupunktury kosmetycznej. Lana jest cudowna i rzeczywiście jest bardzo przyjemny i niebolesny. Ale nie o tym chciałam powiedzieć. Mamy różne drogi do młodego wyglądu. Część dróg zależy tylko od nas. Czyli co zależy od nas? No przede wszystkim co my jemy. Co nam mówią całe życie? Nie jest tłusto, nie jest tłusto. Ale z czego się składa nasza cera? Z tłuszczy i białek. Czyli musimy jeść tłusto i białkowo. Jakie tłuszcze? Nienasycone czy nasycone? Nasycone od zwierzęcy i oliwy z oliwek. Co mamy z tłuszczy? Po pierwsze, w tłuszczach mamy prekursorów hormonów. Cholesterol jest bardzo potrzebny, z tego tworzymy hormony. A hormony to późniejsza menopauza, większe i dalsze problemy odkładamy na później, suchość skóry, uderzenia gorąca, zły sen, zły wygląd, starzenie się. Młode, prężne dziewczyny. Każda z nas chce wyglądać pięknie. W każdym wieku. Ja mam 59,5 i chcę wyglądać tak, jak się czuję, na 30 parę. Okej, na 40. Więc dobre jedzenie, tłusto-białkowe. Nigdy nie łączcie tłuszcze lub białka z cukrem, bo wtedy powstają lepkie białka, które zalepiają wszystkie nasze naczynia, oczy, w ogóle w takich złych miejscach się odkładają i niestety to zaburza odżywianie cery. Co potrzebujemy z tych tłuszczy? Witaminy. Witaminy A, która jest dedykowana skórze i nie w postaci beta-karotenu jako prekursora witaminy A, tylko w postaci czystej witaminy A. Z czego bierzemy? Żółtka naszych jajek, nie naszych, kurzych, dobrych, ekologicznych. Żółtka jajek, bardzo ważne. Tłusta ryba, wątróbki rybne, jak najbardziej. Czasami dobry kozi ser, bardzo istotny. Co jeszcze jest bardzo ważne? Oczywiście oliwa z oliwek. Tam też znajdują się wszystkie niezbędne witaminy, tłuszczo rozpuszczalne, ale musi być dobrej jakości. Witamina E. Witamina E jest bardzo istotna. Po pierwsze, to też ma odnośnik do hormonów. Po drugie, jest witaminą przeciwstarzeniową i witamina, która wygładza skórę i poprawia jakość blizn. To jest bardzo istotne. Żeby wyprodukować kolagen, też potrzebujemy i witaminy A, i witaminy E. Co jeszcze jest bardzo ważne?
Oczywiście emocje. Zero negatywnych emocji. Już niedługo poprowadzę bezpłatny masterclass za 19 zł, przepraszam, masterclass o emocjach. Oczywiście stres, obniżenie poziomu adrenaliny i kortyzolu. Oczywiście, że jest to bardzo ważne. Co jeszcze jest bardzo istotne? Nauczcie się hirudoterapii. Pijawka w każdym domu nauczy Was, jak robić drenaże twarzy i szyji i zachowywać młodość i piękno. I to, co możecie zrobić bez pijawki w każdym domu i bez kursu mojej dietetyki, na który bardzo namawiam, zastosować autofagię. Autofagię to jest 6 na ile? Na 18. 6 godzin jemy, 18 nie jemy. Bądźcie piękne i młode dziewczynki, żeby każda osoba, która was spotyka, mówiła, że wyglądacie rewelacyjnie i do tego macie A, B, C, D. Zróbcie to i się okaże. Oczywiście, jeżeli chcecie na coś się wpisać, piszcie w komentarzach. Meridianologia, emocje, piękno po chińsku, pijawka w każdym domu, dietetyka i to, co oczywiście ja polecam, to ja polecam Grecję, jeszcze są wolne miejsca, gdzie będziemy się uczyć i będziemy razem spędzać czas w ramach świata kobiet, przestrzeni zdrowia i urody. I tak będzie wyglądała nasza Grecja, gdzie mamy plan aż na 6 dni pracy z bliznami, układem limfatycznym, tętniczym i żylnym i do tego oczywiście ze stresem. Dziękuję, że jesteście ze mną. Do zobaczenia.